Triumph Speed 400. Jest to całkowicie nowy model, wyprodukowany od zera i tak jak dowiedzieliśmy się na konferencji prasowej, która przedstawiała właśnie ten motocykl, powstał on z czystej kartki papieru, to znaczy konstruktorzy dostali czystą kartkę i mieli skonstruować wszystko od podstaw, narysować, opracować. Czy tak się dzieje i czy możemy uznać, że faktycznie to jest jak z czystą kartką i z dzieckiem w przedszkolu, które dostaje kredki, rysuje jakiś pojazd? No nie do końca. Ja mam na imię Paweł, portal scigacz.pl. Niektóre elementy w pojazdach od wielu lat, rzekłbym, że nawet pewnie od dziesięcioleci, ulegają delikatnym zmianom. Takim podstawowym elementem jest rozstaw osi czy kąt główki ramy. I to jest sprawdzone, że na przykład motocykle typu naked, właśnie tak jak ten Speed, otrzyma taki, a nie inny kąt główki i wtedy, jeżeli taki on będzie, dobierze się do tego odpowiednie zawieszenie, on się będzie prowadził w taki sposób, jak trzeba. Oczywiście rozstaw osi ma też wpływ na to, jaki jest rozmiar całego motocykla, bo to coś może być też nakedem, mieć na przykład silnik 1300, a może być jakimś małym motocyklem 125. I właśnie, mamy podstawowe elementy. Mamy kąt główki ramy, mamy rozstaw osi. Co jeszcze? Cała reszta musi wyglądać tak, że jak się rzuci na niego okiem, to wie się, że ten motocykl to jest właśnie Triumph, a nie jakaś inna marka. I chyba Triumph jako marka, która ma tyloletnie doświadczenie, może czerpać z tych swoich wzorców wcześniejszych i ma się na czym wzorować. I ja na przykład jak spojrzałem na ten motocykl dosłownie przez chwilę, to już ileś elementów wydało mi się zbieżnych z innymi modelami Triumpha i myślę, że ciężko byłoby go pomylić z innym producentem. Oczywiście motocykle naked są popularne i pewnie podobny produkt ma w swojej gamie każdy producent. Ale cóż, wróćmy do tego konkretnego modelu. Mamy nową ramę opracowaną właśnie do tego motocykla oraz mamy nowy silnik. I właśnie ten silnik jest, tak jak cały motocykl, produkowany jest w Indiach, ale silnik i jego konstrukcja, na jego konstrukcję miała wpływ firma Bajaj indyjska. O to też pytaliśmy, ponieważ każdy zastanawiał się, jaki wkład wnieśli. I okazuje się, że chodziło głównie o możliwości produkcyjne, w jaki sposób najlepiej wyprodukować takie jednostki, żeby można ich było zrobić dużo, żeby były niezawodne, trwałe i miały odpowiednie osiągi. I tak, ten silnik ma Prawie 400 cm pojemności, ma 39 koni i 37 Nm, oczywiście w zaokrągleniu. I wykres krzywej momentu i mocy bardzo pozytywnie mnie zaskoczył, jak zobaczyłem go po prostu jeszcze przed jazdą. I faktycznie potwierdził on charakterystykę pracy tego silnika w trakcie jazdy. Zakładałem, że taki silnik będzie wibrował i byłem wręcz pewny, że gdzieś te wibracje nastąpią, no bo wiadomo, to dużo rzeczy się obraca. Konstruktorzy zamontowali w tym silniku wałek balansowy, wyrównoważający, ale tylko jeden, tak? Teoretycznie powinien wystarczyć, mi wydawało się, że nie. Okazało się, że faktycznie wystarczyło, silnik nie wibruje. Oczywiście wibracje zawsze się gdzieś tam w górnych zakresach obrotów znajdą, no bo silnik wykręcony na wyższe obroty nie ma możliwości, żeby nie wibrował, ale to się dzieje w takim zakresie obrotów, z którego bardzo rzadko będziecie korzystać. Być może gdzieś szybszy przejazd autostradą, czy wyprzedzanie jakiegoś pojazdu. Motocykl jest bardzo zgrabny, jest wąski, można powiedzieć, ma wąską talię, jest bardzo wygodny, jeżeli chodzi o przemieszczanie, taki dosyć intuicyjny i ma bardzo neutralne prowadzenie. Nie zauważyłem żadnych negatywnych właściwości, jeżeli chodzi o samo prowadzenie. Pochwalić należy zawieszenie przednie i tylne, pomimo tego, że nie ma regulacji, jedynie tył ma regulację wstępnego napięcia sprężyny. Natomiast zawieszenie jest zestrojone bardzo neutralnie i powiedziałbym, że pod jazdę miejską i taką, jak właśnie mieliśmy okazję jeździć, czyli podmiejska jazda krętymi serpentynami, na przykład tak jak jesteśmy w Hiszpanii, czyli górskie, górskie drogi, tam się spisywał motocykl wyśmienicie. Hamulce, też ważny aspekt. Co do układu hamulcowego, jedna tarcza 300 mm, jeden zacisk, wiadomo, radialny, układ ABS, bo oczywiście motocykl jest wyposażony i ten hamulec działał bardzo dobrze. Natomiast im więcej przejeżdżałem kilometrów, im bardziej intensywnie używałem tego motocykla, mocne hamowania do zakrętu, tym klamka hamulca zaczęła wchodzić coraz głębiej. Myślałem, że to przypadek, że coś się dociera, bo motocykle praktycznie nowe, no ale nie, mieliśmy przerwę na robienie zdjęć. Po tej przerwie motocykl ostygł, układ hamulcowy ostygł i wróciło to do normy, więc zakładam, że tu może być delikatny problem, jeżeli ktoś będzie ten motocykl tak chciał potraktować bardziej agresywnie. Natomiast cała reszta prowadzenia bez zarzutu.
Układ podnóżki, kierownica, kanapa, czyli taki trójkąt, który tworzy dla nas kierowcy punkty podparcia. To wszystko jest zrobione prawidłowo, nie czułem żadnego zmęczenia, dyskomfortu, nie miałem takiego czegoś jak drętwienie nóg. No i przez brak tych wibracji odczuwalnych nie męczyłem się tak. Kanapa jest stosunkowo twarda, ale to bym akurat uznał za plus, ponieważ nie ma żadnych elementów, które się bardziej zagłębiają, przez co nie zapadamy się czy tyłem, czy przodem, nie wiem, czy kość ogonowa nie wchodzi nam gdzieś głębiej w kanapę, co może przeszkadzać. Więc to zdecydowanie plus. Nie jeździłem z pasażerem, nie wiem, jaka jest ilość miejsca dla pasażera. Natomiast, tak jak powiedziałem, samo prowadzenie zasługuje na duży plus. Co nam pomaga? Oprócz systemu ABS pomaga nam kontrola trakcji, która tutaj działa w jednym trybie, jest po prostu działa lub nie działa. I ja na przykład miałem na początku problem z tematem przełączników i świateł, ponieważ niechcący uruchomiłem ręką przełącznik od świateł drogowych i po prostu nie umiałem go wyłączyć, nie zauważyłem, ponieważ są dwa przełączniki od świateł i no tu się trochę pogubiłem, więc to może jest średnio intuicyjne. No i zegary. Do zegarów chyba mam najwięcej zastrzeżeń ze względu na to, że wymyślone są w ten sposób, że jest analogowy prędkościomierz, natomiast obrotomierz jest w postaci takiego małego paska, którego myślę, że można byłoby łatwo pomylić z wskaźnikiem paliwa. Ja bym to odwrócił, dokładnie bym to zamienił i zrobił wyświetlacz prędkości jako cyfry, obrotomierz jako strzałkę i wszystko byłoby super. A poza tym do czytelności zegarów nie mam zastrzeżeń. No oczywiście mamy przy zegarach port USB, no obok jest stacyjka, czyli taka klasyka, z jaką się spotykamy w motocyklach obecnie. Jakbym mógł podsumować te nowe modele motocykli i komu bym je polecił? Przede wszystkim takiego Nakeda poleciłbym, wiadomo, osobom początkującym i osobom, które głównie przemieszczają się w mieście oraz robią krótkie wycieczki za miasto. Na tym motocyklu będą się czuły pewnie dzięki zastosowaniu takich komponentów jak na przykład dobre opony, mają pewność prowadzenia, bo to też jest istotne, i wysokość siedzenia, która też ma wpływ na to, czy czujemy się pewnie, czy jesteśmy sobie w stanie postawić całą stopę na ziemi. I w przypadku tego motocykla Osoby o wzroście powiedzmy niższym, tak to nazwę, nie będę tego podawał w centymetrach, ja mam 1,80 m i oczywiście nie miałem z tym żadnego problemu, no ale osoby poniżej tego wzrostu na pewno też dadzą sobie radę. No i waga. Waga kompletnie ze wszystkimi płynami tego motocykla to jest 170 kg, czyli niedużo jak na motocykl o tej mocy i myślę, że to też wpływa na osiągi, więc nie bierzcie pod uwagę, że tutaj gdzieś brakuje mocy. Ja nie sądzę, żebyście odczuli różnicę między 40, a gdybym miał ten motocykl na przykład 48 koni, tak jak jest na kategorię prawa jazdy A2. Więc polecam umówić się, sprawdzić, podjechać do salonu, zobaczyć, czy właśnie to jest motocykl dla Was. Pozdrawiam.